Dzień dobry, nazywam się Łukasz Kozłowski i w firmie A P I odpowiadam za część sublimacyjną. A dzisiaj jesteśmy w firmie DSPrint u naszego klienta, który kilka lat temu wprowadził do swojego parku maszyn plotery Epsona F dziewięć trzysta, natomiast rok temu zainwestował w najnowszą maszynę, czyli Epsona F dziesięć tysięcy. Przedstawiam pan, Państwu Krzysztofa Kubicę, prezesa firmy DSPrint. Krzysztof, może opowiesz coś na temat e, firmy, profilu działalności, czym się zajmujecie?
E, Nasza firma istnieje na rynku już kilkanaście lat. E, Decydując się <clears throat> kilka lat temu na zmianę parku maszynowego na plotery Epson, była to bardzo dobra decyzja. Jednak z czasem zaczęło trochę brakować mocy przerobowej, stąd pojawił się pomysł, aby zainwestować w nieco szybszą maszynę, jaką właśnie jest Epson F dziesięć tysięcy.
Około roku temu e, zdecydowałeś się na zakup tego Epsona. Powiedz mi, po roku użytkowania, jak oceniasz e, przejście z maszyny, powiedzmy, produkcyjnej na maszynę wysokowydajnościową, jaką jest F dziesięć tysięcy w porównaniu do poprzedniej generacji modelu F dziewięć trzysta?
Poprzednia generacja już była maszynami, były maszynami bezproblemowymi. Stąd też tutaj było nasze zaufanie do marki Epson. Decydując się na to, nie bez znaczenia były prędkości, jakie osiąga ta maszyna, wydajność, również to, że maszyna jest w zasadzie bezobsługowa, może być obsługiwana przez jednego operatora, posiadane przez Epson certyfikaty na atramenty, jak i powtarzalność kolorów, co dla naszych klientów jest rzeczą bardzo ważną.
Powiedz także o cenie atramentu, ponieważ to była kluczowa rzecz, którą poruszaliśmy w rozmowach przed zakupem i porównywaliśmy ceny do standardowych, do tego, jakie mamy tutaj w tej maszynie dzięki zastosowaniu pojemników dziesięciolitrowych.
E, tak, no na pewno zastosowanie tych dużych tanków e, pozwoliło zoptymalizować koszty produkcji. E, raz przez to, że opakowania zbiorcze są większe, e, więc stąd też e, była atrakcyjniejsza cena. E, pozwoliło to nam dodatkowo e, zoptymalizować cały proces produkcji, ponieważ wymiana samych atramentów jest e, bezproblemowa, odbywa się w zasadzie podczas druku. Nie musimy go przerywać, stąd, stąd kolejne zaoszczędzone minuty, które przekładają się na więcej wydrukowanych metrów.
Więc maszyna u Ciebie pracuje już rok czasu. To jest pierwsza maszyna, w której Epson wprowadził możliwość wymiany głowicy przez klienta we własnym zakresie bez konieczności wzywania serwisu. Czy przez ten okres czasu korzystałeś z tej opcji, czy głowica dalej leży na półce, tak jak przyjechała razem z maszyną?
E, tak, Jest to bardzo fajna opcja. Na szczęście nie musieliśmy jeszcze korzystać z tego, ponieważ maszyna dalej drukuje tak samo jak w pierwszym dniu, w którym się u nas pojawiła, nie ma z nią najmniejszych problemów, więc głowica sobie spokojnie czeka na swoją kolej i liczymy, że tak pozostanie jak najdłużej.
A my też liczymy na to, że drukarka będzie dalej pracowała tak, jak pracuje, atramenty dalej będą działały, jak działają, a Twoja firma i Twoi klienci będą otrzymywali zadowalające efekty z druku, jakości, jak i terminów realizacji. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.